W całej Polsce odbyły się uroczystości z okazji Narodowego Święta Konstytucji 3 maja. 232. rocznicę jej uchwalenia obchodzono także w Policach. Z tej okazji przedstawiciele gminy Police, powiatu polickiego oraz lokalnej Solidarności złożyli kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła II oraz pod pomnikiem poświęconym ludziom Solidarności, w symboliczny sposób upamiętniając wydarzenia z 1791 roku. 3 maja jest dla Polaków ważnym świętem narodowym. Upamiętnia przyjęcie w 1791 roku pierwszej w Europie i drugiej na świecie spisanej konstytucji regulującej organizację władz państwowych, a także prawa i obowiązki obywateli. Konstytucja została przyjęta 232 lata temu i była przełomowa z wielu względów. Okazała się silnym impulsem pobudzającym społeczną świadomość potrzeby zmian w funkcjonowaniu państwa. Dawała nadzieję na reformy. Była cywilizacyjnym osiągnięciem obywateli Rzeczpospolitej obojga narodów i ważną kartą wspólnej historii Polski i Litwy. Reformy wynikające z konstytucji obowiązywały niespełna rok. W połowie 1792 roku została obalona i było to związane z militarną interwencją Rosji, wezwaną przez konserwatywną opozycję w formie Konfederacji Targowickiej. Następnie samorządowcy udali się do kościoła pod wezwaniem świętego Kazimierza w Policach, gdzie wzięli udział w mszy świętej odprawionej w intencji ojczyzny. W uroczystości udział wzięli także mieszkańcy, przedstawiciele służb mundurowych oraz poczty sztandarowe. Obchody trzeciomajowe w Kościele katolickim połączone są ze świętem głównej patronki kraju, Najświętszej Marii Panny Królowej Polski i nawiązują do ważnych wydarzeń historycznych: obrony Jasnej Góry przed Szwedami w 1655 roku, ślubów króla Jana Kazimierza i powierzenia królestwa opiece Matki Bożej.
Obiecuję wreszcie i ślubuję, że kiedy za przepotężnym pośrednictwem Twoim i Syna Twego wielkim zmiłowaniem nad wrogami, a szczególnie nad Szwedem odniosę zwycięstwo, będę się starał u Stolicy Apostolskiej, aby na podziękowanie Tobie i Twemu Synowi dzień ten corocznie, uroczyście i to po wieczne czasy był święcony oraz dołożę trudu wraz z biskupami Królestwa, aby to, co przyrzekam przez ludy moje, wypełnione zostało.
Po II wojnie światowej w roku 1946 władze komunistyczne zabroniły publicznego świętowania, a próby manifestacji były tłumione przez milicję. W 1951 roku święto 3 maja zostało oficjalnie zniesione. Od 1990 roku 3 maja znów jest oficjalnym świętem państwowym i dniem wolnym od pracy.